Witam Was, jestem Rezi. To jest mój pierwszy odcinek z serii Let's Play Terraria. Szlak. Głupia myszka. No dobra, a więc zaczynamy. Mam nadzieję, że większość osób zna tą grę bardzo dobrze. Kurde. Slime. Coś podobie Minecrafta, chodzimy, zbieramy drewno. Choć powiedziałbym, że Terraria jest bardziej rozbudowana od Minecrafta, ma więcej rzeczy, ponieważ Minecrafta rozbudowuje się przez mody. Tu jest wszystko wgrane razem z nowymi częściami Terrarii. Teraz mam najnowszą, to jest mój króliczek. Tak, jeżeli ściągniemy sobie nieoryginalną wersję Terrarii, no, ściągnąć można tylko nieoryginalną. Nie mamy tego króliczka, ale podobnie są jakieś mody, że da się zrobić tego królika, więc jak się dowiem, to wam pokażę w którymś tam poradniku. Dobra. Spadaj od niego. Kurde. Brakuje mi materiałów. Tu sobie zbudujemy mój dom. Tak, potrzebny nam jest crafting table. To weźmiemy dwie sztuki drzwi. Na razie nie robię strzał. Tak, pierwsze co, przydałby nam się łuk. Łuk i lepszy miecz. Niestety teraz mamy z miedzi, ale drewniany jest od tego lepszy. Zrobimy młotek. No i niech będzie łuk. No i te kilka strzał. Kurde. Dobra.
To się później zatka. Królik, chodź tu do mnie. Guide. Sio. Dobra. Wyprostujemy sobie tutaj trochę teren. Dobra. Guide. Chodź tu, guide. Królik. Dobra, gdzieś takie wystarczy. Jeszcze trochę deseczek. Dobra. Tkamy tą wodę. Kurczę. Nie bić gajda. Won. Muszę sobie lepsze itemki zrobić. Dobra, to mamy już drzwi. Młotkiem musimy ścianę rozwalić. No, jak na razie. Trochę za duże. To jest czwarty, piąty, szósty. Gdzieś tyle wystarczy. Kurde! Ale fajnie nam się to ułożyło.
To tak, pierwsze piętro przeznaczę sobie dla siebie. Kurde, nie gajda. U pierwszego NPC Guide'a, choć on ma pełno imion, ale zazwyczaj jest guide. Robimy różne rzeczy, no, z czego się co kraftuje. Na przykład tu położymy deski, co się kraftuje z desek na przykład. Tutaj są te rzeczy, które się kraftuje z desek. I ich jest pełno. Dobra. Marchewki się nie da, nic dalej. Dobra. Mamy trochę jeszcze tutaj. Kurde, musimy wykopać tutaj te drewno. Pomału robi się nam noc. Dobra, później się coś jeszcze zrobi. To tak, to już mamy. Chodź tu. Guide. Won. Won od drzwi. Dobra, położymy nasz crafting table. I robimy ściany drewniane. Przynajmniej taki pokój startowy już będę miał. Guide, tylko mi nocą nigdzie nie wychodź.
Szlak. Dobra. To mamy tak. Trzeba jeszcze pochodnie zrobić. Mamy trochę pochodni. Dobra. Gdzieś na środku domu. O, środek jest tutaj. Dobra. Zrobimy sobie nasz magazyn, tak bym powiedział. Dobra. Szlak. Dobra. O, już jest ta pioseneczka nocy. Dobra. Crafting jeszcze raz. O! Demonace i zombie. Zombie są... Guide, ty! Czumie ty. Nie wpuszczaj tego do domu. Won. Won. Po co to do domu wpuściłeś? Dobra. Co kolega chce? Kurde, strzały mi się skończyły. Uno strzałos. Dobra. To tu mamy idealnie już.
O, gwiazdka. Z gwiazdek się robi manę, co później wam pokażę. Tylko mi tego nie otwieraj. Myślałem, że otworzy. Jeśli chodzi już o to, to podziemia już mamy. Dobra. Dobra. Giń. Dobra. Ten koleżka już nam nie będzie przeszkadzał. Guide, chodź tu. Chodź. To tak, co można zrobić z gwiazd? Mana Crystal, z czego dostajemy 20 many za wypicie tego. Jakąś broń, która strzela gwiazdkami, jakąś kosmiczną broń następną. Blaster, taki jak z Gwiezdnych Wojen. Poty jakieś. No i tyle. Daj mi tą gwiazdkę. Kurde. Dobra, giń.
Żadnego oka, które jeszcze zabiłem, nie wypadł mi lens. No nie. Kurde. Nie otwieraj tego. Chodź tu. Ono strzału A, dostał. O, wypadł mi lens. To jest takie szkiełko, z których można zrobić okulary. Bossa oko. Bossa oko jeszcze nie ubijam. Kurde. Chodź tu. Jest. Ubity. Mamy już trochę kasy. Giń. Dobra. Tyle to. Jeszcze wyprostujemy tutaj trochę tą powierzchnię. Cześć, koleżko. Dobra, to tak. Uważaj. Jest. Kurczę. Dobra, pierwszy dead w naszym let's playu. No i w tym filmiku. Pierwszy i ostatni, mam taką nadzieję. Dobra, pojawiłem się w domu, czyli dobrze zrobiłem. Kurde. I tak, jeżeli padniemy, pojawia nam się nagrobek, na którym pisze, że teraz zostałem, Rezi został zabity przez Oko Demon. Te nagrobki można zbierać, postawiać, edytować, pisać, coś zapisywać i wszystko, co się chce. Dobra. Tu mamy taki kosz, w którym wywalamy sobie rzeczy. Różne, o, pochodnie zrobimy. Dobra. Dobra. Zabijemy jeszcze tych moich niemiłych gości. O, raz na zostałem, dobra.
Chodź tu. Dobra. Ale szansy to jest coś takiego. Dostajemy dzięki temu malo speeda. Kurde, guide, ogarnij się. Masz mało HP. To zakładamy w ekwipunek. O, dodaje nam jeszcze jednego defensa. Już mamy jednego defensa. Tak. Chodź. Dobra. Hop. Trochę niewymiarowo to się stało, ale to już dobrze, bo możemy zrobić tutaj takie coś. Dobra. To na razie tyle już zrobiłem. O, królik mi wleciał. Chodź. W tym pięknym aż poranku, po pierwszej nocy, żegnam się z wami w dzisiejszym odcinku. Mówił dla was Rezi. Subskrybujcie, komentujcie, żółty magiczny guziczek, łapka w górę. No i cześć.